Dzień dobry, witajcie. Witam w kolejnym odcinku. Nie wiem, który to już tam z kolei. E, chciałbym coś ciekawego Wam pokazać. Znowu mam zacisk hamulcowy, jak widzicie. E, myślę, że będzie materiał ciekawy e, z tego względu, że pokażę tutaj pewien temat, żeby ktoś sobie przypadkiem z tym zaciskiem nie zrobił kuku. Co nie ukrywam, że jak rozbierałem standardowo, to sobie sam zrobiłem kuku, ale sobie z tym tematem poradziłem. Natomiast ten film ma pokazać, jak jest zbudowany ten zacisk i czego nie, na pewno nie zrobić, żeby sobie nie zrobić kuku. To, co ja zrobiłem. Hmm. Słuchajcie, zacisk hamulcowy elektryczny. Widzicie? Tak to wygląda. To jest Fomoko, fordowski zacisk, dokładnie z Forda Kuga, ale domyślam się, że pewnie występuje ten zacisk w różnych innych autach również. Podłączymy sobie ten zacisk, słuchajcie, do naszego zasilania, co zaraz zobaczycie, że on wyjedzie, ale tylko zrobimy to kawałek. O. Teraz wyjeżdża w drugą stronę, słuchajcie. Jak widzicie, on wyjechał w tej chwili do góry, tak jakby nam zamknął się hamulec. I teraz ważna sprawa, którą chcę Wam pokazać. Yy, żeby nie wyjeżdżać i nie wykręcać tego tłoczka kluczem chociażby. Tu mam ten klucz, zobaczcie. No. Żeby go teraz nie wykręcać do samej góry na maksa. I dlaczego tak nie robić, to za chwilkę Wam to pokażę dokładnie. W środku, w tym zacisku, tylko muszę się tu zabezpieczyć, żebym nie dostał w główkę. Należy to zrobić dokładnie tak, jak ja zrobiłem, wypchnąć go albo pedałem, tak jak niektórzy sugerują, że można to pedałem wypchnąć, prawda? No wiadomo, tego płynu nam się sporo wyleje. E, ale lepiej, jak już mamy zdjęty z samochodu, coś się z nim dzieje, to lepiej sobie powietrzem go wydmuchać. I teraz, słuchajcie, go wyjąć. Tłoczek w środku jest pusty, jak to w elektrycznym. Zdejmiemy sobie naszą osłonę przeciwkurzową. I teraz najistotniejsza sprawa.
Najistotniejszą sprawą jest tutaj ten mechanizm w środku, w tłoczku. Jeżeli go będziemy wykręcali do samego końca, aż tłoczek nam wyjedzie i ten mechanizm nam z tej śruby się wykręci, to będziemy musieli pozbierać i policzyć siedemdziesiąt kulek i dziesięć sprężynek. Ten mechanizm tutaj, który jest, o ten właśnie, który on się nam wkręca, zobaczcie, i wykręca, on jest również łożyskiem. I jak spojrzycie tak pod kątem tam, będzie to widać, są sprężynki i są kulki. No, powiedzmy, że to widać, nie? O, tam są sprężynki i są kulki. I jak wykręcicie sobie ten mechanizm, no to dobry magnes, zbierać wszystko i przez lupę później trzeba składać. Te kuleczki są tak malutkie, słuchajcie, one mają półtora milimetra, może dwa milimetry średnicy. Zdejmiemy sobie teraz silnik z góry. Myślę, że krótko i na temat i rzeczowo, bez żadnego owijania w bawełnę. Dzięki za te wszystkie komentarze, co tam piszecie mi, bo ja tutaj nie, nie robię żadnej jakiejś tam sobie reklamy ani co, bo ja nie potrzebuję reklamy. Ale dzięki za miłe słowa. Odkręcimy sobie teraz silnik stąd. Rozbieram go po prostu po to, żeby wam go pokazać. Tutaj był jakiś problem, ale ja sobie to już później na spokojnie wszystko ogarnę, nie? Na razie muszę to stąd zdjąć. Tutaj jest taki trzpień. Tu jest normalnie napęd silnika. Ten napęd silnika możemy sobie tutaj ewentualnie sprawdzić. No jak widać, tutaj wszystko ładnie chodzi. Teraz rozpinamy sobie tutaj. Tu jest taka zawleczka. O. Teraz Wam pokażę te mocowanie tej zawleczki. O. Ona schodzi do góry. I teraz słuchajcie, wyjmę Wam tą ośkę ze środka, cały mechanizm.
Cały ten mechanizm stąd wyjmę. Co bym chciał Wam pokazać, tam na pewno została podkładka od, od łożyska. Zobaczcie, że na tej ośce tu nie ma nigdzie nacięcia na tą zawleczkę. Ta zawleczka po prostu jest tylko wbita, tak zaciśnięta. Bardziej będzie nas interesował ten właśnie mechanizm, o którym Wam mówiłem. Pokażę Wam tu z bliska. I w środku tam widać są sprężynki. O, tak to mniej więcej wygląda. I to jest cały wkład tego tłoczka, który tutaj powinien wejść. O, tak to działa. I nie wykręcajcie tego. Cały ten zespół, który tutaj jest, jest gdzieś tam do dokupienia, ale właśnie jest w całym komplecie. Właśnie najbardziej mi zależało na tym, żeby Wam pokazać ten mechanizm cały, który tutaj jest. No i dobra, teraz przy składaniu musimy sobie tutaj posmarować tą oś, żebyśmy ładnie tam przeszli przez, yy, przez uszczelniacz. Dobra. Tu już mamy, wyjechaliśmy tym naszym trzpieniem. No i teraz zapinamy tą zegarkę, właściwie zegarę to taki zatrzask rozprężny, można powiedzieć. O. Do tego celu użyję sobie przyrządu do wciskania tłoczków. O. Teraz mam pewność, że ta oś jest dociśnięta do samego końca. A tutaj sobie po prostu zwyczajnie wezmę nasadkę i sobie nasadką dobiję. O, i w ten sposób mam dobite zabezpieczenie. Krótko na temat. No i to sobie tak po prostu tutaj lata, nie? Zakładamy silnik. O. Zobaczcie, że jakbym chciał go założyć w ten sposób, to tutaj mi odpowietrznik przeszkadza, więc nie ma innej opcji, żeby to pomylić, żeby to odwrotnie założyć. Więc sobie zakładamy tu. Zanim złożymy sobie ten silnik, proponuję tutaj też posmarować ten uszczelniacz, oczywiście oczyścić to miejsce pod tym o-ringiem uszczelniającym, bo ten o-ring właśnie uszczelnia nam, żeby się woda tam nie dostała.
O. I teraz możemy sobie to tutaj spokojnie złożyć. O, ścisnąć i skręcić torksami, ampulami. To są ampule. W momencie, kiedy mamy wyjęty mechanizm cały stamtąd, bardzo szybko to wyjąć. Czyli generalnie najlepiej podważyć jest albo wybić, nie? W ośkę puknąć delikatnie, ten mechanizm nam wyskoczy, zawleczka z automatu nam spadnie. Eee, no to wiadomo, że wymieniamy sobie ten uszczelniacz, który tutaj jest, o, prawda? No ale ja tego nie zrobiłem, zrobiłem na odwrotnie. Wyjąłem, teraz se poskładałem. Więc zrobiłem sobie trochę, mówiąc delikatnie, pod górkę. Ale ja tam takiej górki się nie boję. Gumka siedzi, że da się bez rozpinania mechanizmu wymienić tą gumkę. Dało się, bo to zrobiłem. Dobra, bierzemy sobie tłoczek oczyszczony elegancko. Smarujemy go sobie. I teraz sobie go włożymy, tylko teraz musimy pewien numer zrobić tu. Włożyć go przez tą gumkę i go obrócić i wciskać, dlatego że on ma tam wyfrezowania i inaczej nam się nie da tam wcisnąć. O! O to właśnie chodzi. On tam musi, te dwa wyfrezowania muszą trafić i on wtedy tam się wciśnie. W ten tłoczek mamy w tej chwili wciśnięty, pozostaje nam założyć osłonę. Ta osłona praktycznie tutaj ona już siedzi. Tu mam taki specjalny przyrząd sobie zrobiłem właśnie na dobijanie tych osłon nabijanych, jak widzicie. I centralnie mogę przywalić sobie i osłona jest dookoła równo wbita. Dobra. No, on się w tej chwili ułożył, ta gumka tam się fajnie ułożyła. On teraz doszedł do samego końca, a teraz go wypchniemy. W tej chwili tłoczek nam wyjeżdża, zamyka nam hamulce, prawda, postojowy.
No i dobra, zamknął nam się i teraz otwieramy hamulec. W tej chwili zacisk nam się otwiera, ale tłoczek stoi, jak widzicie. Mechanizm w środku się skręca na dół. W tej chwili doszedł do punktu maksymalnego. Jak się zacznie kręcić, nie? No i teraz pozostaje nam nic innego, jak wcisnąć tłoczek. O, tłoczek mamy wciśnięty. Szafa gra. Także pamiętajcie, myślę, że filmik się przyda, będziecie wiedzieli, nie wykręcajcie yy, właśnie w ten sposób ani kluczem, ani elektrycznie na maksa tłoczka, bo Wam się rozsypie cały yy, mechanizm śrubowy w środku i te kulki jak Wam się naprawdę rozsypią. Policzyłem osobiście siedemdziesiąt kulek, dziesięć sprężynek, czyli siedem kulek sprężynka, siedem kulek sprężynka, siedem kulek sprężynka. I tak musimy złożyć całe łożysko i jest to upierdliwa sprawa, bo musimy do tego sobie wykorzystać po, po, po pierwsze szkło powiększające, e, najlepiej to jakąś lampę, tak jak mam tam do elektroniki, e, i do tego jeszcze pensetę. Niestety, bo kulki palcami nie weźmiemy. To by było na tyle. Myślę, że filmik ciekawy. Coś tam się dowiedzieliście znowu ciekawego. Zacisk e, fordowski od Forda Kuga. Do zobaczyska w takim razie w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was. Dzięki za komentarze i za lajki. Hejka!